Założę się, że nie zostawicie łapki w górę szybciej, zanim ja wskoczę na tamtą e, kładkę, na tamtą płytkę. Drodzy widzowie, robimy wyścig. Macie na to trzy sekundy. Dawajcie, zrobimy wyścig. Komu uda się szybciej zostawić łapkę w górę niż e, mi tam dobiec, to napiszcie w komentarzu o tym. No i to naprawdę mega serio jest mega wielki e, wyścig, więc robimy. Uwaga, macie trzy sekundy. Uwaga, trzy, dwa, jeden, startujemy. Koniec czasu za chwilę teraz. Koniec. Komu się udało, no to napiszcie w komentarzu, komu nie, to spróbujcie jeszcze raz, zobaczymy. O, zobaczymy, komu się uda. Pająku, wynocha tam, wynocha. O ty, o ty, masz ty gamoniu, ty, ja masz gałganie, no. Dobra, zosta... O nie, on wyskakuje! Zamknę go, zamknę go, zamknę. Jest, udało się. Drodzy widzowie, więc widzicie, no, pająkowi się udało zostawić chyba szybciej łapkę w górę niż, niż wam. <laughs> Dobra, słuchajcie, idę do niej, ponieważ tam e, mam dla niej przygotowaną niespodziankę i zobaczycie, zobaczycie, naprawdę jest mega super. Na pewno jej się spodoba, tylko e, czy, czy na pewno, na pewno e, ona jest w domu? Nie wiem. Puk, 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 halo! Halo, halo, jesteś? Jest tam kto? Czekajcie, zobaczymy przez... O! Ktoś otworzył drzwi. Kto to będzie? Patrzcie, kto to? Kto to? O, o, nikt nie wychodzi? Nikt, nikogo nie ma, nie widać? O, o, kto tam jest? Halo, kto w tym domku urzęduje? Porwałem ją, smileslow kropka exe, haha. Kto? Kogo go por... O, nikt nikogo nie porwał. Dzień dobry, witam serdecznie. Yy, słucham, co? Yy, yy. Dobra, czemu tak się zbliżasz? Co się dzieje? No? Yy, o! Uuu, uuu. Minecraft jakiś zrobił się kolorowy. Patrzcie na tego kwiatka. On jest jakiś bardziej zielony, jakiś bardziej żółty. Mm, muszę go powąchać. Mm, jak pięknie pachnie. O, ale ty to potrafisz. Wow. Jakaś pochodnia bardziej żółta. To wszystko jakieś bardziej różowe, kolorowe. Kwiatki bardziej czerwone. Czekaj, ja niech powącham. Uuu, chodź powąchamy kwiatki razem, dawaj. <laughs> Dawaj, patrz tutaj, o, możesz sobie niuchnąć, patrz. Mm, no nieźle, no nieźle, patrz, cyk. <laughs> Jak? Jest okej? Patrzcie, jak się cieszy, wow, jak pięknie. Normalnie niesamowite rzeczy. Czekaj, ja mam dla ciebie niespodziankę. Poczekaj tu, poczekaj, chodź, wejdziesz sobie do domku tak spokojnie, zamknij oczy, idź, schowaj się, a ja zaraz za momencik po przyniosę coś ciekawego, drodzy widzowie, mam prezent, mam prezent taki superancki. Z okazji, no nie wiem... Hmm, Walentynów czy co? Nie wiem, no tak jakoś tak wychodzi, no chyba. No dobra, ale czekajcie, czekajcie, trochę spóźniony, ale okej.
Patrzcie na to, co ja mam! Blok szmaragdów, czajcie to? Wow, ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Aż dziewięć ich jest. Ej, to można zrobić normalnie blok z nich. Czekaj, a w ogóle one się stakują jakby? Jest widać, że one się stakują? Ej, jakby dwa tylko były, nie? Dwa są. Ej, bez kitu, patrz. Teraz cyk, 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 cyk. Yy, po dwa się porobiły. No dobra, nieważne. Słuchajcie, w takim razie idziemy jej to dać. Myślę, że ona będzie zadowolona. Mega, mega, mega zadowolona. No tak mi się wydaje chyba, no. Jak myślicie, byście byli za, zadowo- zawolodeni z dziewięciu? Zalowodeni. <laughs> No, dobra, mam dziewięć szmaragdów, idziemy dać w prezencie, zobaczymy. Yy, halo, puk, puk. Halo, halo, puk, puk. Słyszę, że ktoś tam jest, czy nie? Czy to, to... A to ja jakieś dźwięki wydaję, tylko... O, y, otworzyłem drzwi, no dobra, wchodzę. Halo, halo, mam prezencik. Halo, halo, yy, dobra, tutaj jest szafka nocna. Ej, czemu ja usiadłem? Wstawaj, chłopie, wsiadaj, wstawaj. Nie, co to jest? Wstawaj, nie można siadać. Ty, ale dziwne, patrzcie, usiadłem tu, a jakoś tam mnie teleportowało, czy co? Dobra, zobaczmy, co w lodówce jest do jedzenia. W zamrażarce nic, tutaj też nic nie ma. O, wrzucimy jabłuszko, będzie zdrowo, pysznie, smacznie. Tutaj, o, w skrzynkach tutaj jakieś rzeczy są pochowane. Spoko. Halo, halo. Co jest? Halo, gdzie się ukrywasz? W chowanego się bawisz? Tutaj jesteś. Nie? Ej, może z drugiej strony, czekaj. Tutaj mam cię. Y, ej. Czy za domkiem? Przypadkiem? Ej, no bez kitu. Ej, nie, nie bawimy się w chowanego, wychodź. Ej. Za domkiem też nikogo nie ma, a na domku, ej, dobra, będzie trzeba wejść chyba na górę jakoś. O, tik tak, duk, dik, duk, dik, tak. Nie mam pojęcia, ej, czy ona bawi się w chowanego? Chce się bawić? No dobra, to liczę, uwaga, do dziesięć, do trzech. Trzy, dwa, jeden, szukam! Szukam, szukam, tigu, diga, dugu, du. Nie ma, nie ma, nie ma, tutaj też nikogo nie ma, o, za kwiatem nie ma. Hmm. Coś mi się wydaje, że na górze by było trzeba zerknąć, tylko nie mam pomysłu, jak się tam wdrapać. Hmm, może po prostu weźmiemy jakieś bloczki, o, na przykład takie i takie. I po prostu wejdziemy na samą górę i sprawdzimy, co tam e, w trawie piszczy, tylko e, jakby, o, tędy się po prostu wwalimy. O, o, to będzie chyba najlepszy pomysł. Dobra, cyk, o, okej. Dobra, teraz dwa, trzy, cztery, pięć, jest. Halo, znalazłem! Nie ma tu nikogo! Ej, co jest grane, naprawdę? Eee, no nie ma ani z tej strony, ani tam. U, u Nubka tylko diamenty jakieś zostały, halo! Ty, no nie widzę jej, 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 gdzie ona jest? Patrzcie, w tamtym domku może, może poszło za mną tam, gdzie te emeraldy miałem. Halo, tutaj są szmaragdy, dużo szmaragdów!
Ej, co? Patrzcie! Noobek ją goni! O nie! Noobek! Co on wyprawia? O, o, muszę ich gonić. Patrzcie, pobiegli gdzieś tam do lasu. O, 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 dobra, ej, Noobek przyszedł. On coś tu kombinuje znowu. O, o, nie mogę tak tego zostawić, drodzy widzowie. O, o, to teraz on przegiął. Słuchajcie, ja tu się szykuję normalnie na niego. Pobiegli tam na górę. No nie, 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 Noobek, Noobek. Noobek, słyszysz mnie? O nie, jest chyba za daleko. Dobra, gazu, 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 muszę za nimi gdzieś pobiec, jakoś zdążę, dam radę. Gdzie? W lewo, w prawo, pobiegli chyba tam bardziej, co w lewo? No dobra, ym, jakby pójdziemy tutaj, tak żeby on mnie nie przyczaił, muszę go okrążyć, słuchajcie, muszę jakoś go bardzo okrążyć. Ty, są tu blisko, Noobek, stój! Stój, Noobek!
Szybciej, szybciej.
Co? Co szybciej, do kogo on gada? O, o, dobra, gazu, gaz, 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 gdzie oni są? Tutaj gdzieś byli chyba.
Nie oglądaj się za siebie.
Jak nie oglądaj się, kto, to, czemu, czemu ją prowadzisz gdzieś nie wiadomo dokąd? Halo, o, o, jeszcze spadłem, nie wiem, gdzieś zgubiłem ich. O, o.
Tak, tak, do przodu, do przodu, tutaj.
Eee, dobra, czekajcie, muszę się tutaj rozejrzeć, nie widzę. Widać kogoś? Ktokolwiek, halo, Noobek.
Woda, tędy nie idziemy.
O, o, mam bardzo mało serduszek, muszę zjeść, okej. Regeneracja już działa. Czekaj, czekaj, jest woda, gdzieś przy jakiejś wodzie byłem. O, tutaj byli, na pewno, tak blisko! Mogłem już ich zaatakować, czy go w sumie, nubka. Co on wyprawia, drodzy widzowie, to jest po prostu niesamowite. Czemu? Gdzie? Tu jest woda jakaś. Czekaj, gdzie oni są? Eee, zgubiłem ich. Dobra, wejdę tutaj na górę, na pewno ich dostrzegnę. Tutaj, tak. Tylko tego szybciutko, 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 szybciutko. Mm, jak dobrze wiecie, Noobek przegrał bitwę. O, żeby po prostu odczepił się od nas, bo teraz robił jakieś dziwne akcje krzywe. No gdzie oni są? Halo! Gdzie jesteście? Patrzcie, gdzieś pobiegli, nie wiem.
No przestań patrzeć w lewo, no.
W lewo? Aha, czyli jak ona patrzy w lewo, to, to prawdopodobnie oni gdzieś są tam. O, dobra, przy wodzie, to pewnie tutaj byli.
Właśnie na tą górę, szybciej.
Okej. Na górę wchodzą. Dobra, szybciutko, szybciutko, szybciutko.
Poszedłeś w złą stronę.
Aha, ała, tutaj jest napisane.
Poszedłeś w złą stronę.
Eee, Smileslow to ty?
Poszedłeś w złą stronę. Pa, patrz tutaj, tutaj z Matrunerem walczyłem na śniegu.
O. Co? O, na śniegu? Ej, to tam są! O, o, nie, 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 to dobra, widziałem ich, widziałem tam daleko, gdzieś w oddali. Widziałem ją. Dobra, szybko, szybko, na ratunek, na ratunek. Okej, może zrobimy to tro- trochę szybciej, zobaczcie, zrobimy coś takiego. Tak, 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 zrobimy crafting, zrobimy sobie łódeczkę, nawet i dwie, żeby było dużo, dużo szybciej. Proszę bardzo, cyk, poszło. Lecimy gazu! Z odsieczą na nubka! Tak jest, to teraz to będzie miał przegrane, chłop, patrzcie, pach, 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 gdzie oni są, gdzie oni są? Zaraz ich dopadnę, tu, przy śniegu, czyli tu gdzieś byli, już pewnie są w tamtą stronę poszli, nie wiem.
Dobra, e, okrążymy ich, proszę bardzo. Nubek! Gdzie jesteś? E, czy on mnie słyszy?
Jejku, ile tu jest tej wody?
Nie słyszy mnie.
No cały czas woda obok jest.
Przy, przy wodzie są? Okej, przy wodzie.
Idź przy brzegu, przy brzegu masz iść.
Redstone! Tam są, widzę ich! Okej, okej, gazu, gazu, gaz, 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 gaz. Na pełnej szybkości muszę prędko, prędko biec. Nie wiem, gdzieś zniknęli. Tam są, widzę ich! Dobra, weszli w jaki, do jakiejś jaskini, czy co? No nie, przeskoczyli górę. Dobra, widzę, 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 gazu za nimi, za nimi, za nimi, za nimi. Okej. O! Patrzcie, ona próbuje mu się wyrwać, a Nubek cały czas ją...
No i co płaczesz? Trzeba było wybrać mnie, a nie jego.
E, ona płacze, zobaczcie, krączkami.
Do przodu, raz, raz.
O nie, nie, już jestem blisko, trzymaj się! Zaraz będę tu obok, co to jest? O, tam owca się zespawnowała jakaś jedna. Dobra, tutaj w dół poszli, widziałem tutaj pochodnie. Eee, już jestem bardzo, bardzo blisko ich, tylko wystarczy. Ale jak ja go złapię, jak ja go normalnie złoję. No co on wyprawia, zobaczcie, już jestem coraz bliżej. Gazu, gaz, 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 pełno prędkość. O nie, wpadłem w dół. Dobra, już bliziutko, patrzcie jakie parkurito, matrunerito.
Ale masz nikomu nie mówić o tym.
O czym ma nie mówić? Halo! Słuchaj, już jestem blisko! Dobra, jeszcze momencik, momencik, momencik i zaraz będziemy mogli już yy, ogarniać sprawę, dobra. Ty, Nubek ją po prostu prowadzi. Słuchajcie, ją jakoś prowadzi do przodu cały czas. Teraz jakby w tamtą stronę cały czas, czy w lewo. O, już się sam pogubiłem, pszczółki latają, piękna pogoda, a oni świrują jakieś rzeczy, odwalają. Nie, no Nubek, no co on narobił najlepszego? Ej, nie widzę ich, nie widzę ich, pogubiłem. Ej, ale co to za jakiś ops, czy ten y, bruk? Co to za cobblestone? Nie wiem. No dobra. Ciap, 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 gazu, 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 gazu. Dobra, szybko po drzewach, zobaczcie, matrunerito, parkurito robione jest. Elegancko, chyba do tego... Tu są! Widziałem ich, widziałem ich! Tak, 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 gazu za nimi, za nimi, za nimi, za nimi, gaz, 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 gaz. Dobra, tutaj już przy wodzie, okej, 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 okej i pół.
To...
Ej, gdzie oni są?
No chodź tu, właśnie tam, do środka.
Tam. Dobra, o, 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 już jestem bliziutko, dobra, wskakuję. O, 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 o. Dobra. I czy oni weszli do środka? Co jest grane? Halo, halo. E, Nubek! Tu jesteś! Albo tu. E, gdzie oni są? Koniu! Gdzie oni są? Powolutku. Teraz jest najważniejsze. Słuchajcie, wejść tam do środka. Co jest w tym tunelu? Nie mam zielonego pojęcia, czekaj. E, nic nie widać, jest strasznie ciemno. Czekajcie, może pochodnia mi pomoże. Dobra, pyk, pochodnia. <coughs> Okej.
Ej, boję się trochę. Powiem szczerze, że naprawdę się tutaj boję. Halo? Jest tu kto? Halo? Pochodnie porozświetlane. Dobra, nikogo nie widać. O, jakby jakiś dźwięk był za mną, nie wiem, co to jest, słychać jakieś dźwięki. Chliptanie jakiejś wody? Co jest? Dobra, rozświetlam. Pyk. O! E, ej, czy to, ej, to wy jesteście, halo! O, o, patrzcie! Nie! To oni! Nubek, zostaw ją! Co ty robisz? Co ty wyprawiasz? Widzowie! Nie, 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 nie! O, o! Co? Co wy robicie? Zbliżam się spokojnie, nic, spokojnie.
Weź kliknij tą dźwignię, masz trzy sekundy, rozumiesz? Raz, dwa, trzy.
Ja? Ja? Nie, czy, a to ona ma kliknie dźwignię, nie rób tego, nie! Nie! Patrzcie! Spadli na dół! Wow, wow! Ej, zamknęło się. Jak to jest zrobione? Czekaj. O, tam jest jakaś woda, halo! To ja, matruner! Nie, patrzcie, tu jest jakiś mechanizm. Widzowie, słuchajcie, muszę ją uratować przed Nubkiem. Nubek oszalał, co on wyprawia? Nie mam zielonego pojęcia, drodzy widzowie. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale. Wbijajcie również na mój drugi kanał matruner kropka p l Games, koniecznie. A ja muszę iść ratować, spróbować. Widzicie, on ją uwięził. Nie wiem, co on chce wyprawiać, co on chce zrobić. Ale trzymajcie kciuki, bo to może być naprawdę opłakane w konsekwencjach jakichś dla Nubka. Ale niech ja cię dorwę normalnie, Nubku. Po, normalnie zrobiłeś sobie tutaj niezłe rzeczy, no. Dobra, drodzy widzowie, trzymajcie się gorąco, a ja wskakuję za momencik, zobaczymy, co tam będzie. Trzymajcie się gorąco. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!